Ej, laski, a jak tam wam, no? Opowiadajcie.
Nie, nie, nie wracajcie! Ja się z wami nie!
<laughs> Kasia, masz sexy wiosło.
A ja się boję! Kurde, ja się boję! Nie wracajcie, wracajcie!
<laughs> Kasia, co ty myślisz?
Ej, ja
Ale tam jest inna akcja, tam... <laughs> Kręcę film.
Weź, bo baterie siadły już.
Kurde, nie? Aha, dałeś mi tu baterię. Czekaj, czekaj, ja tu... O, Grinch w kajaku, debeściak. Ale masz Grinch wiosło, mniami. Masz Grinch świetne wiosło, po prostu jestem pod wrażeniem. <laughs>
Grinch, mogę się do, cie, do tego dokopkować, do kajaka?
Jestem pod wrażeniem. O, Karola też jest chętna, tu widzę. Karola? Uśmiechnij się do kamery. O.
No nie, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób.
Ale ja nie robię zdjęcia, ja robię film. Za późno. Ślicznie.
To może spokojnie.
Do kajaka? Hmm. Wskoczę. <laughs> Nie, no Karola chciała, nie będę Karoli, wiesz.
Ej, ale, ej, gdzie jest drugie wiosło? Dasz Karola?
Ja mam.
Tutaj jest za bardzo zmoczone. Karola dasz? Dasz.
Dobrze tego.
A co to lepsze, tak? Takie krzywe?
Czekaj, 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 nie, nie ciągnij mocno, bo ja muszę stanąć porządnie. Czekaj, bo tam jest końcówek.
Mhm. Ej, dobra, kończę film, uśmiechnijcie się.
Karol, Ewa, trzymaj to.